Cześć. Jestem drugi i dobrze mi z tym. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym sezonie, nie wiem, czy tak można nazwać, serii Clean. Mamy dzisiaj poniedziałek, 24 października i ruszamy w tym tygodniu od książki 24 godziny. Pozwólcie, że tutaj przeczytam kawałeczek. Czwarta nagroda to wiara w siłę wyższą. Zwróciłem się o pomoc do siły większej niż ja sam. Dzięki Bogu przestałem się uważać za pępek świata. Jestem tylko jednym z wielu ludzi na tej ziemi. Jestem też jednym z dzieci Bożych, choć wcale nie najważniejszym, ale mogę polegać na moim Ojcu, który wskazuje mi drogę i użycza siły, abym mógł wytrwale kroczyć. Gdy postępuję właściwie, mam ze sobą całą potęgę wszechświata. Kochani, i tutaj jak sobie czytałem ten tekst, dwie rzeczy mnie bardzo uderzyły i tak pozytywnie w sensie dały takiego kopa do myślenia. Po pierwsze oczywiście trochę z tonu spuścić, jeżeli ktoś słyszy Bóg i go, wiecie, trzęsie. Bądź też druga strona, która za chwilę mi będzie, wiecie, zarzucała być może jakiś kompletny liberalizm. Zostawmy po prostu tę kwestię na boku. Mnie uderzyło pierwsze tutaj zdanie. Jestem jednym z dzieci Bożych, choć wcale nie najważniejszym. Jaka to jest, moi drodzy, ulga. Wiecie co, my czasami sobie tak myślimy, ja na pewno, że wszyscy są przeciwko mnie, że każdy powinien być taki jak ja. No tak może akurat już nie myślę, ale <laughs> kiedyś często myślałem, że każdy powinien być przynajmniej bardzo podobny do mnie, że taka droga, którą ja idę, ona jest na pewno najbardziej właściwa. I wiecie co, kiedy żyję z takim przekonaniem, nagle się okazuje, że kurde, jestem w ogóle w dupie, bo to nie ma wiele wspólnego z przynajmniej wyobrażeniem, jakie ja o sobie noszę. I to jest ogromna ulga, kiedy rozumiecie to, że wszyscy, ja jestem tak samo ważny jak pozostali i nic ważniejszy, wiecie. I to jest duża ulga, bo nagle się okazuje, kurde, ej, można tego kija trochę wyciągnąć, spuścić z tonu, bo wiecie, każdy ma swoje zalety, każdy ma swoje wady i to jest okej. Wiadomo, trzeba nad nimi pracować, nie wszystkich trzeba lubić, to jest inny temat. Natomiast jeżeli ja sam będę uważał, że kurde, nie jestem pępkiem świata, że jest też cała masa innych ludzi, cała masa historii podobnych do mojej, historii lepszych, historii gorszych, nagle się okazuje, ej, jest okej, nie? W końcu, kurde, wszyscy, myślę, powinniśmy kopać w tą samą bramkę. Żyć szczęśliwie, tak? Żyć też dla innych. No po prostu, no, jeżeli będę o tym pamiętał, myślę, że to jest do ogarnięcia. Druga rzecz, która mnie tutaj uderzyła w tym fragmencie. Gdy postępuję właściwie, mam za sobą całą potęgę wszechświata. I teraz tak. No pewnie, bo za dobre wynagradza, za złe karze. Albo jeden wielki interes tworzymy wszyscy, czyli jak będę robił dobrze, to dostanę nagrodę, jak będę robił źle, to nie dostanę nagrody, jeszcze będę pokarany. Takie myślenie, ja wiem, że to się przebija, ale to jest ogólnie chore myślenie. Moi drodzy, to jest tekst, który tylko i wyłącznie dowodzi na to, na co mówi, na co odpowiada większość religii i filozofii, że wszystko na tej planecie ma przyczynę i skutek. Jak rzucisz kamieniem do jeziora, to będzie plusk. Jak pójdziesz w szaliku Arki na stronę trybun Lechii, to też będzie plusk, wiesz, albo będzie pysk, albo będzie łup, rozumiesz. Wszystko ma przyczynę i skutek. Jeżeli coś robisz, będą tego skutki. Jeżeli czegoś nie robisz, też będą tego skutki. I cały ten wszechświat jest tak skonstruowany, że my pojedynczo, jak również cała ludzkość, zostawiamy ślad. I niekiedy dość szybko ta w cudzysłowie karma wraca, niekiedy trzeba na to, wiecie, miesięcy czy lat, ale zawsze, cokolwiek byśmy nie zrobili, dostajemy z powrotem. Tak to wygląda. I dlatego warto żyć takim też przekonaniem, kochani, że co byśmy nie robili, starajmy się czynić jednak dobro, bo wiecie, to co damy, do nas wróci. Czy nam się to podoba, czy nie. Tak jest wszechświat skonstruowany, co osobiście uważam, że to jest okej. Co prawda, ile po drodze jest krzywd, nalane krwi, złamanych słów i tak dalej, to jest drugi temat. Natomiast to, co damy, zawsze wróci, prędzej czy później. Myślę, że to dość optymistyczne, bo nagle się okazuje, że mimo wszystko ciągle jeszcze mamy wpływ na nasze życie i na nasze otoczenie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Dobrego dzionka życzę. Pozdrawiam. Cześć.